Cholera. O, witam cię.
Co tu robisz?
Ja tu, no sobie siedzę, nie? Coś tam kminiłem w kasecie.
Jedziemy na Alaba?
Możemy jechać. A co?
Zobaczyć?
Masz duży towar?
No trochę.
To jadymy. Jesteś Tiago?
Ostatnio siedziałem dużo. Co?
Tiago jesteś?
Jakie radio? 4?
Czwórka, czwórka. A to nie jest Tiago? Ty.
Radio czeka.
Chodź, jedziemy.
Nie chce mi się.
Chodź. Ty jedziesz swoją, nie? Wsiadaj do mnie, chodź.
Bez sensu.
Nie ma co na trzy auta.
Jest sens. Musimy się dogadać jakoś.
Jezus, poczekaj. Jezu. To zniszczył bramę.
A jak myślisz?
A. Już chyba wiem. A ten jedzie za nami?
Nie wiem, chyba jedzie.
Jedzie.
Jedzie, jedzie.
No i naprawdę dużo tego zrobiłem. Mniej niż ostatnio, ale dużo.
Ważne, że zrobiłeś tak szczerze.
Tak.
No w sumie gdyby nie ty, to bym tego auta teraz nie miał i prawie bańki na koncie. Ponad bańki.
No widzisz.
Coś Chris mówił o tych ludziach, z którymi się dogadywaliśmy, żeby sprzedawali? Cała ta hurtownia.
Chyba nic nie mówił. Tak mi się wydaje. Albo mówił, a ja nie słuchałem. Czemu tu? Co jest?
To ty, Tiago? Skąd te strzały?
Z balera.
Wsiadaj, wsiadaj. Jedź tym, no. To jest Tiago pewnie jakieś.
Nie skręca. Wypadli?
Jest Tiago. Tiago, żyjesz?
Nas nie żyje. Nie żyje, nie żyje.
Jak nie żyje?
Cholera. O kur...
Czekaj.
Cholera. Weź go z tego samochodu.
Nie ma pulsu.
Wyciągnij go. O. Pokaż. Kurwa mać, ale gdzie oni są? Trzeba gdzieś zabrać, zakopać to. Dawaj do bagażnika.
Tak.
Tak.
Otwórz, bo...
Dobra, chodź. Chris jesteś? Halo, Chris.
Żyjesz?
Tego to zawsze na radiu nie ma.
Tam są całe paczki naprzód. Na przodzie.
Wow. Tu też widzę. Ale tu widzę, że też jest kanabis, tu jest wszystko.
Trawy. Tak, to mi daliście do roboty, no to... Halo.
Pięknie. Chris? Tiago nie żyje.
Jak to nie żyje?
No nie żyje.
Zastrzelili go z mafii.
Pamiętasz tą mafię, którą próbowałeś namierzyć? I zabiliśmy ich szefa. Mam wrażenie, że to nie jest koniec zabawy z nimi. Ale z dobrych wiadomości mamy wielkie 4 palety zioła, mefedronu, wszystkiego połączonego naraz od kucharza.
Jadę już tam do was.
A weźmiesz ze sobą młodego? Tego wiesz, co na ośce był.
No już jestem w drodze, już byłem w drodze i zobaczyłem. I zacząłem jechać.
A.
To trzeba jakoś pogrzebać, cholera.
Będzie trzeba, będzie trzeba.
Złożyć.
A co, poczekajmy na Chrisa na razie. Chociaż on chyba go słyszę.
Ja jedzie. O, nowy samochód. Kiedy kupiłeś?
Dobrych wiadomości, bo tamtego to nie żałowałem, bo no wiesz, nie lubiłem go za bardzo.
Tu masz jeszcze wielki wór, tu masz parę sztabek.
I tam na tym.
Tam sobie rosną ładnie. Wszystko tu masz, stary, wszystko.
Nie rozpierdalał się.
Tam masz jeszcze tą beczkę gotową na sprzedaż. Tu masz.
Tego młodego, nowego trzeba ogarnąć, żeby sprzedawał.
Może dać temu młodemu, żeby sprzedał. I parę tych beczek tam. O. O wilku mowa.
O wilku mowa, właśnie.
Co tam?
Chodź, mam dla ciebie zadanie bojowe.
Mamy zadanie bojowe.
Ja bym mu lżejsze dał na razie, jakiś kanabis zwykły.
Weź sobie te jasne.
Weź sobie jedną... Nie, nie, jakie jasne.
A nie, dobra.
On tego nie sprzeda, chłopie.
Ciemne, to ciemne.
Te ciemne weź.
Ciemne.
Weź sobie jedną taką sztabkę i to sprzedaj. I kasa leci do mnie, ja ci dam wypłatę.
Spróbuj bynajmniej.
Dobra.
A ty chodź tu tym kucharzem.
No.
Zarobiłem przez ciebie ponad bańkę. Kup sobie coś ładnego, na lody masz.
Dzięki, mordo. Cholera.
Chris, gdzie jesteś?
Po twój samochód trzeba iść.
Mhm.
I po tego młodego, cholera.
Chodź, Chris, mam dla ciebie pieniądze.
Jestem.
O.
Pieniądze, pieniądze.
Dawać pieniądze, pieniądze, ja lubię pieniądze.
Masz połowę z ostatnich 3 miesięcy.
Zastanawiałem się, Pięknie. Ja się zastanawiam, czy nie kupić sobie mechanika.
Mechanika, myślałem nad tym, ale stwierdziłem, że już Tiago to miał.
A, Tiago to on może.
Ja może kupić jakiś biznes.
A kasa z pizzerii za ostatni miesiąc, bo nie dostałem?
No tak, już, czekaj.
A jakąś inną, może jakiś inny biznes.
Pomyślimy, pomyślimy.
Pomyśleć, no, pomyśleć nad...
Mam 5 restauracji, więc wiesz.
Ale ja bym coś głośnego znowu zrobił, trochę adrenalinki.
Ale restauracja, no ale... Właśnie.
Pół roku siedzimy na dupie, tak naprawdę.
I nic nie robimy, cholera.
No w sensie nic, no tak naprawdę robimy dużo, ale po cichu ja chcę coś głośnego zrobić, ale dawno na bank nie napadłem.
No tak. A ja dawno nie byłem poszukiwany.
No i ja dalej w sumie jestem, tylko że już nie jestem Carter Tolliver, już jestem Johnny Black. Dziękuję.
Jak dobrze tylko w pizzerii zarabiasz, bo reszta dla mnie.
No, ciało u mnie w bagażniku, jedziemy go pogrzebać.
Żegnaj, przyjacielu.
Dobry kolega z niego był.
Tak.
Ale co, no nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, panowie, musimy działać.
Tak, Kasiu, jadę, jadę.
Chris,
No.
Cholera, ale pada.
jedziemy na tego mechanika, co mówiłeś.
Dobra.
Mechanik? O cholera.
I co mi powiesz?
Fajna lokalizacja tego.
No, on już tu jest.
O kurde, Żyd. <laughs>
Jak Żyd.
Ile to można jechać?
Mieliśmy małą przerwę na hot doga.
No hot doga, no ja pierdolę, ile to...
I na kibelek.
Ja tu czekam, a wy...
Właśnie.
Jest tu ktoś?
Gdzie ten gościu uciekł?
Nie wiem, stał tu gdzieś.
Tu jest, tu jest. Tu, z tyłu.
A, jest tu, no.
Dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
My tu umówieni.
Dobry, my z oferty chcemy to kupić.
Dobra. To ile tam było?
Ile? No nie wiem, ty, Chris, ty to patrzyłeś.
300 było.
Tu jest zejście na dół?
Nie wiem, patrzę. Jest tutaj można przytrzymywać?
Części samochodowe.
Tak, takie fajne rzeczy.
O cholera, fajne.
A tu można fajnie dragi części samochodowe przetrzymywać.
Część samochodowa. Dobra, chodź pan się dogadać.
O, idealne miejsce.
Kupujecie?
Małpa.
Chodź tu pan.
Chodź do góry.
No, musieliśmy zobaczyć, co tu jest, bo ja tego nie widziałem.
Ja tu dogadać się.
Fajnie to wygląda, fajnie. Ile pan chce za to?
250.
Ile?
Panie, 300.
Co?
I daj mi negocjować. Dobra, 200.
Jezus.
50.
200.
25.
200 dolarów.
A, dolarów.
Tysięcy.
Idealna oferta.
Dobra, 300 tysięcy dolarów i będzie mój.
150, panie, 150.
Dobra, 150.
Mam się dołożyć?
Dobrze, dziękuję.
150.
Tysięcy.
Dobra, czyli 300 łącznie, tak?
Mam się dołożyć?
Tak.
Trzyma pan tu łapę.
O.
Mamy kodóweczku płacimy, bo my Sigmy.
To pan przeliczysz.
Proszę podpisać tutaj.
Jasne, już podpisuję.
Pan przeliczysz, bo to jest taki oszust mały.
O, dobra, my się nie znamy, tutaj tak piszę. Panie.
Jeszcze zobaczę tutaj. Pisał pan?
Przepraszam.
Ta, trzymaj się tu.
Dawaj to, dobra. Bo dziękuję.
To ile w końcu to kosztuje?
150.
Ile mu dałeś?
150 oddawaj, bo 300 zapłaciłem.
Co?
To warsztat jest wasz?
Ile?
300. Dobrze, dziękuję, do widzenia.
Jezus.
Co?
I to może po 100 koła na trzech.
Co to?
Dobra, jest nasz, to jest ważne.
Jak myślicie?
Ty, pieniądze!
Aha. Uciekamy.
Halo!
Uciekamy, uciekamy.
Pieniądze dawaj.
Gdzie?
A ty mi Audi bijesz?
Pieniądze.
Ile?
150.
No jakie 150, stary? Dogadałem się z nim na 150.
Nie, 300 zapłaciłem.
Ale nie zapłaciłeś.
Powiedziałem się, spytałem, 300 dać? Ta.
Dam ci każdy po 100 koła. Co myślicie?
Ja ci daję połowę z tego, co z nim wynegocjowałem i tyle.
Poczekaj.
Myślicie, że jesteś Audi, bo byś bombę dostał.
Ale ci zniszczył Audi. Kolejny chodź.
Kurwa, ale ja mu też.
O Boże, teraz do Farmins.
No przecież mamy, stary, z nimi sojusz.
No ja wiem, ale pytam się, czy do Farmins. Tylko w którym bloku oni są?
Kurwa, jest tu ktoś? Ktoś tu żyje?
A może tam na drugiej stronie?
No też racja. Która jest godzina?
Nie wiem. 13 chyba? 15, 14? Jakoś tak. O, są.
No to O. Oni zawsze tylko tu są.
No mówię.
Witam.
Witam. Ma pan coś dla nas dzisiaj?
Oczywiście.
No i pięknie.
Słuchaj. Taki kasjer jeden mnie wkurwił.
Mhm.
Nie. Musisz go zajebać i ukraść, znaczy no, zdemolować, wiesz, sklep.
Mam po prostu go rozwalić. A to z jakiegoś gangu, coś ballasów, czy po prostu ten ci?
Tak. No, zioło mi ukradł.
Co za psina.
Włamał.
Cholera. A jakie?
I my mamy się tym zająć. No dobra. A ile?
Numer ci zaraz wyślę.
Ile? Ile kasy?
Co ile?
Dla kasy.
Z 10 koła?
Za zabicie człowieka? Może trochę więcej. 15?
A właśnie, musimy zabić człowieka. Chłopcze.
Dobra, może być.
To 15, dobra.
40 tysięcy.
Albo tyle.
30?
To ja mam zabić człowieka.
35 i będzie git.
35, dobra, 35.
No.
Dobra. Daj połowę teraz.
No to da nam potem. Ja z tym człowiekiem już piątego deala robię. A powiedział ci jaki sklep?
Na tym, na... Tutaj. Weź jedź w lewo. Teraz w lewo. Lewo. I teraz tutaj prosto. Na prosto.
Dobra. To czekaj, wiem, ale zaparkujemy tutaj.
Nie tutaj, nie tu. Lewo. Dobra. Masz jakiegoś kijka?
Co mam?
Kija.
Ja mam klamę, chłopie. Ja mam nóż w sumie. No to nożem się najwyżej załatwi.
Na kijek by się przydał. Poczekaj.
Coś w bagażniku znajdziesz na pewno. Weź to schowaj to. Ja wyjmę, bo ja mam krótką.
Dzień dobry.
Bo przypał jest, bo kamery.
Majonez.
Cholera.
Dobra.
Dobra.
Witam. Ja od szefa generalnie potrzebuję tu z kolegą na czerwono. Pewnie byli wcześniej też czerwoni, jak nie to nie wiem. Potrzebujemy tam wejść i zbadać pewne rzeczy.
Kod.
Masło z bułką.
Nieprawidłowy.
Jak nieprawidłowy.
Podać ponownie.
Jak nieprawidłowy?
Ponownie proszę podać.
Masło z pieczarkami.
Przez jakie ły?
Skurwiałe.
Dobrze, poprawnie.
Dobrze, dziękuję.
W końcu.
Zapraszam. Co trzeba?
A to pan chyba ma tam klienta, mi się wydaje.
A, no tak. Chodź, chodź.
Dobra.
Stary, ja kamery wyłączam.
Kosą czy nie? Pistoletem.
Kurwa, strzelaj, stary, kamer nie będzie.
Dobra. Na grubo to na grubo.
Kamer nie ma, strzelaj. Gdzie sprzedawca?
Już go nie ma.
Niż sklep. Dobra, spierdalamy, zaraz się psy zjadą.
Policja.
Na luzie. A to ty jesteś?
Stój. Cholera, policja. A ty pod prąd jedziesz. A, dobra.
Przecież wiem.
Jest. Kto to będzie naprawił? Na pewno nie ja.
No a kto kupił przed chwilą, kurwa, mechanika?
A, no. No.
Się weźmie jakiegoś giermka, co mi to naprawi za fliko i tyle.
A może młody umie?
Młody, zobaczymy.
Czemu ja na radiu gadam?
Nie wiem. Lubisz to radio.
Bardzo.
Dobry.
Dobry.
Szef mówił o zadaniu, które dostaliśmy?
Nie.
Szef jest chyba z tyłu. O.
Jest? O, jest.
Jest.
Chodź, idź kochanie, coś chcą od ciebie.
Zrobione.
Ma pan tu zdjęcia. Proszę zobaczyć.
Aż za nie mówił. Dobra, kasa i jedziemy, nie? Bo my czasu mało mamy.
Plus tam były dwie osoby. Także trochę więcej.
45. Nie, poczekaj. Koleżanko!
Tak?
Pan za nie mówił.
Dobra, panie. Jak nie chcesz pan nic mówić, to kasa chociaż.
45, proszę. Ała, dzięki.
Ty! Bo zaraz się skończy nasz sojusz.
Ty, dobra, dał mi, dał mi.
Prowadź, prowadź.
Gdzie teraz?
Kurwa, ciasno w tym bagażniku.
Co?
Co?
Nie, przysięgam, daję jej kosę.
Co tu mówił? O!
O kurwa. O!
Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Wsiadaj, kurwa, wsiadaj!
Jedź! Cholera.
Nie żyję, nie żyję. No to chyba mamy po sojuszu z Families, mi się wydaje.
Cholera.
I mamy z kimś wojnę, mi się wydaje też, z kimś nowym.
No to jego wina.
No tak, no się zachował jak debil. Zdenerwował mnie.
Bardziej ona niż to on.
No ona, ono. To coś.